Dzień dobry, witajcie w Słowie na dobry dzień. Kochani, w ten sobotnie przedpołudnie, dzisiaj z lasu, bo po raz kolejny jesteśmy w ramach projektu Azymut z uczestnikami w, w lesie. Chciałbym dzisiaj z tego lasu zaprosić Was na jutrzejsze kazanie. Dzisiaj nie będę mówił w rozważaniu z Księgi Objawienia, ale dzisiaj chciałbym, abyśmy chwilę zastanowili się nad wersetem, który zapisany jest w Ewangelii Jana, który też będzie podstawą jutrzejszego kazania. Siódmy rozdział od trzydziestego siódmego do trzydziestego dziewiątego wersetu. Tam jest fragment, w którym możemy przeczytać, że Pan Jezus powiedział, że jeżeli ktoś jest spragniony, niech przyjdzie i pije darmo. I myślę, że nie raz w swoim życiu spotkaliśmy się albo mieliśmy takie pragnienie zaspokojenia swojego organizmu, na przykład wodą, bo pojawiło się pragnienie picia, pragnienie wody i to pragnienie zostało ugaszone na chwilę. Po chwili znowuż pragnęliśmy. I dzisiaj w tym fragmencie Pan Jezus mówi do nas, jeżeli masz pragnienie, to duchowe pragnienie, to przyjdź do Jezusa, bo On zaspokoi to pragnienie w stu procentach. Już nie będziesz potrzebował niczego więcej. Duchowe pragnienie może być zaspokojone w naszym życiu przez relację, przez społeczność z Jezusem Chrystusem. Dlatego dzisiaj chciałbym Was zaprosić na jutrzejsze nabożeństwo, na transmisję o dziesiątej trzydzieści na YouTube'a i Facebooka i troszeczkę więcej będę mówił na temat wody życia w ramach serii kazania, kazań Misja Ratunkowa. Widzimy się jutro o dziesiątej trzydzieści na nabożeństwie, a w Słowie na dobry dzień w poniedziałek, jeżeli Pan Bóg pozwoli. Pamiętajmy, Jezus jest tym pragnie-, Jezus zaspokoi wszelkie pragnienie naszego życia. Jeżeli tylko przyjdziemy do Niego i będziemy pić, będziemy, jeżeli łakniemy, pragniemy, to przyjdźmy do Jezusa. On zaspokoi wszystkie potrzeby naszego życia. Radości Panu, pozdrawiam, do zobaczenia jutro.